Dzisiaj trzy rzeczy, które naprawdę działają na 100%. Jeśli jesteś po relacji z osobą narcystyczną lub toksyczną, wiesz jedno. Logika nie działa, tłumaczenie nie działa, miłość nie działa. Bo to nie jest zwykła relacja, to jest przestrzeń, w której ty, twoje emocje były używane przeciwko tobie. Twoje granice były ignorowane, a ty mimo starań ciągle byłaś za mało albo za dużo. I może próbowałaś już wszystkiego. Próbowałaś rozmów, wyjaśnień, zadawałaś mnóstwo pytań, szłaś na wiele kompromisów, miałaś prośby o zrozumienie, ale to nic nie dało, nic się nie zmieniło. I coraz bardziej traciłaś tylko siebie, aż w końcu zrozumiałaś, czy zrozumiałeś, że czas na inny język. Nie język emocji, nie język wrażliwości, ale język, który nie daje paliwa. Pierwszym takim krokiem jest spokój. Ten wewnętrzny, nieruchomy punkt w tobie, który przestaje się miotać. To, co nazywamy emocjonalną mgłą. Koniec. To moment, w którym jesteś w kontakcie, ale nie dajesz już emocjonalnych reakcji. Nie krzyczysz, nie tłumaczysz, nie wdajesz się w jakieś dramaty. Mówisz krótko i spokojnie. Tonem, który nie daje im nic do zbudowania tej swojej gry. Nie wyrażasz ani złości, ani błagania, ani lęku. I chociaż wewnątrz możesz czuć ten chaos, na zewnątrz jesteś neutralna. To ich dezorientuje, bo nie dostają emocji, którymi mogliby cię rozpracowywać, którymi mogliby ciebie rozgrywać, więc nie jesteś w ich grze. I drugim krokiem jest dystans, czyli nie atak, nie ucieczka, ale po prostu dystans. Czyli taka świadoma decyzja w tobie, że nie musisz być dostępna zawsze i dla wszystkich. Nie musisz odbierać telefonu, nie musisz odpowiadać natychmiast na żadne pytanie. Nie musisz się spotykać, jeśli nie czujesz się gotowa na spotkanie. Zaczynasz skracać kontakt, zmniejszasz częstotliwość rozmów, unikasz wejścia w kolejne dramatyczne scenariusze. I nie oznacza to, że jesteś jakaś nieuprzejma, chamska czy egoistyczna. To znaczy, że wybierasz siebie, a nie ciągle zarządzasz emocjami innych lub bierzesz te emocje na siebie i bierzesz za nie odpowiedzialność. I trzecim krokiem to jest niewidzialna tarcza, czyli jedna z najpotężniejszych form ochrony ciebie.
I najtrudniejsza, bo wymaga odwagi, by niczego już nie tłumaczyć. Nie usprawiedliwiasz się, nie wyjaśniasz. Na przykład nie wyjaśniasz, dlaczego odchodzisz. Mówisz, że taką decyzję podjęłaś. Koniec. Nie bronisz się, gdy ktoś próbuje cię zdewaluować. I nie wchodzisz w jakąkolwiek dyskusję, kto ma na przykład rację. Po prostu przestajesz się tłumaczyć. Jest cisza i spokój, bo już nie musisz. Twoje nie już nie potrzebuje żadnego uzasadnienia. Twoje nie chcę jest wystarczającym powodem. Zobacz, to co kiedyś byłoby dla ciebie niemożliwe, dziś staje się twoją wolnością. Więc cisza zamiast reakcji, spokój zamiast emocjonalnej walki. Odejście bez uzasadnienia, brak rozmowy czy tłumaczenia się. I to są te właśnie trzy najważniejsze rzeczy. One działają w 100% przypadków. I nie dlatego, że zmieniają tamtą osobę, ale dlatego, że bardzo mocno zmieniają ciebie. Bo kiedy przestajesz walczyć o uwagę, przestajesz prosić o zrozumienie i nie chcesz już niczego udowadniać. Zaczynasz wracać tylko do siebie i wtedy dzieje się coś bardzo ważnego. Zaczynasz czuć przestrzeń. Zaczynasz czuć oddech, świadomość, moc, ulgę. I to jest ta twoja wolność emocjonalna. Jeśli jesteś właśnie w takim miejscu, gdzie uczysz się nowego języka, języka granic, ciszy, dystansu i chcesz, żeby ktoś ci w tym towarzyszył, to napisz do mnie na nbcfindyourself@gmail.com. Znajdziesz ten adres mailowy tutaj i pod każdym filmem. Zapraszam Cię na taką konsultację indywidualną online, nie po to, byś nauczyła się walczyć, ale byś nauczyła się już nie musieć walczyć o siebie.